Cześć ławica! Po nieudanym wyjeździe trociowym czas przyjąć porażkę z pokorą i na klatę. Także ją przyjmuję i czas zająć się również innymi rybami. Dzisiaj na tapetę wjeżdżają pstrągi. Znajduje się nieopodal małej rzeczki w środku lasu, niedaleko też jest ulica, więc możecie słyszeć samochody. Mamy dzisiaj minus dwa stopnie. Mam nadzieję, że moje przelotki w mikrofleksie nie będą zamarzały, no bo jednak jest na minusie. Spinning ma tą zaletę, że jesteśmy cały czas w ruchu i nie powinno nic tak szybko nam tutaj zamarzać. Może już warto by było, jakbym założył żyłkę na szpulę kołowrotka, ale jednak wolę jeszcze zostać przy plecionce, póki nie ma tych straszliwych mrozów. Rzeczka, na którą zaraz się wybierzemy, jest dosyć uboga w pstrągi, zwłaszcza w te duże pstrągi, bo jednak te mniejsze dominują. Ta rzeka, można powiedzieć, się dopiero odradza po naprawdę kłusowniczych przeszłościach. Także jeśli znów wyzerujemy, to przepraszam was bardzo, aczkolwiek zima jest trudnym okresem, a ja za cele obieram sobie też nie najłatwiejsze ryby do złowienia. Zwłaszcza przekonały mnie o tym trocie, których prawie nikt nad Parsętą w tym roku nie połapał. Pstrąg jest jednak trochę łatwiejszą, a nawet znacznie łatwiejszą rybą do złowienia, więc może się dzisiaj uda. Trzymajcie za mnie kciuki, zostawcie łapkę w górę, a jeśli jesteście nowi, to subskrypcję, bo na pewno się przyda. Jest nas coraz więcej i mimo że na ostatnich odcinkach nie było zbyt dużo ryb, to jednak bardzo bym chciał wam podziękować, że tak miło przyjęliście te filmy z nowego sprzętu, z którego teraz zresztą też nagrywam. Mam nadzieję, że robi wrażenie, pozytywne opinie dajecie. Tak więc bardzo mi miło, dzięki, że jesteście. Te pstrągi zacznę dzisiaj łowić na robako, podobne przynęty, o których szerzej się wypowiem, jak już coś złowimy. Mam też dobrą wieść, słuchajcie, bo wraca daily. W tym tygodniu na pewno będzie. Mam już plany co do jutrzejszego wypadu, chociaż jeszcze dzisiejszego nie skończyłem, ale myślę, że e, powiem wam pod koniec tego odcinka, co będziemy robić jutro. A teraz już nie przedłużam, chodźmy na tą rzekę piękną, małą, w zimowej aurze. Jest i ona, moja narzeczona, słuchajcie. Widzę, że tu jest naprawdę niski stan wody, bo w ogóle, nawet o tym wam nie powiedziałem, ale nigdy tutaj nie łowiłem na tym odcinku rzeki, więc będzie to taki rekonesans połączony z silną chęcią złowienia pstrąga. Rozkładam sprzęcior i robimy podchody pstrągowe. Rzeka, jak widzicie, malutka, płyciutka, ale już słyszałem o jednym pstrągu ponad trzydzieści centymetrów złowionym w tym sezonie przez członka R D M Spin. Także pozdrawiamy serdecznie. Także sezon pstrągowy dwa dwadzieścia dwa uważam w swoim wykonaniu za otwarty. Zaczynamy.
Jak na razie parę rzutów oddanych, nawet paręnaście bym powiedział. No i kontaktów nie ma, aczkolwiek widzę, że ta rzeka ma takie fajne dołeczki, tak fajnie nurcik się układa. Czuję potencjał. Jeszcze parę godzinek do zmierzchu zostało. Wiecie co, z przelotkami nie jest najgorzej, natomiast plecionka zamarza, więc raczej następnym razem jak będzie lekko na minusie, to już lepiej żyłkę założyć, bo teraz mam strasznie utrudnione rzuty. Albo mi się zdawało, albo widziałem tam dwie ryby, ale raczej na pewno je widziałem. Wyglądało to w sumie jakby się tarły, były tak blisko siebie, ale na pewno tarła nie miały. No chyba że pstrągi naprawdę jakieś mają opóźnione to tarło. No w każdym bądź razie jakieś już życie na wodzie zauważyłem. A to już i tak jest lepiej niż na trociach. <laughs> Jednak przelotki łapie mróz. Więc nie za dobrze, kurde. Utrudnia mi wędkowanie i zamarzana, zamarzanie plecionki i jedno dodatkowo jeszcze te przelotki. Więc nawet żyłka by w stu procentach dzisiaj nie pomogła w komforcie łowienia. Ale ja tam, wiecie, chyba wiele razy o tym sobie mówiłem, że komfort nad wodą to ostatnia rzecz, której wymagam od wędkowania. I jest. No szkoda, że nie stoją tu żadne pstrągi. Zobaczcie, jakie kamyczki. Piaseczek. Spowolnienie za tym krzakiem. Za tym krzakiem mógłby siedzieć. O tutaj na przykład taki strzał, kurde, na robala. Coś pięknego. Po to się między innymi też w sumie łowi, bo wyobraźnia nam działa, bo nie wiemy, co się dzieje tak naprawdę pod wodą. Zamarzają, kurde, te przelotki. Ciężko się strasznie łowi. Podejrzewam, że jeszcze z pół godzinki będę spadał. Zostańcie jednak do końca, bo chciałbym z wami porozmawiać tak w sumie bardzo szczerze, jak skończę łowić.
Dobra, słuchajcie, czas na szczerą rozmowę, tak jak obiecałem i w sumie w tytule tego odcinka macie. Trochę pofilozofiuję dzisiaj. Jeszcze jakiś czas temu myślałem, że robienie filmów wędkarskich bez ryb jest w sumie bez sensu. I kilka osób, które tak myślą, również się z tym ze mną zgadzały. Ale teraz jednak, gdy spędzam więcej czasu na robieniu dla was filmów, stwierdzam, że wcale tak nie jest. I słuchajcie, jeśli prowadzicie swój własny kanał wędkarski, to moim zdaniem warto też pokazywać porażki. Teraz zrobię małe porównanie. Drużyna piłkarska, siatkarska czy koszykarska, której kibicujecie, dajmy na to, nie zawsze przecież wygrywa mecze, a i tak mimo wszystko jej kibicujecie, jesteście z nią, jesteście, można powiedzieć, jej widzem. I tak samo moim zdaniem działa to na YouTubie. Nie da się cały czas łowić ryb, słuchajcie, zwłaszcza na naszych wodach P Z W, które są ubogie w te rybki. A jeszcze teraz w tym okresie, jak mamy zimę, to już w ogóle apetyty im nie sprzyjają i ostatecznie większość wypraw, przynajmniej na naszym kochanym P Z W, kończy się zerem. No chyba że ktoś ma naprawdę fajne super mety, to gratuluję i szczerze zazdroszczę. Łowi się jednak ryby zimą, dlatego że są szanse zawsze złowienia ryby. Ryby zawsze muszą jeść, nie ma tak, że miesiąc nie jedzą nic, bo by zdechły z głodu. Także naprawdę, jak tworzycie content jakiś na YouTubie związany z wędkarstwem i bazujecie na wyprawach nad wodę, to moim zdaniem trzeba wstawiać po prostu wszystkie wyprawy. Jak bierzecie kamery ze sobą, zawsze coś ciekawego się nad wodą wydarzy. W przypadku dzisiejszym na przykład poinformowałem was o tym, że plecionka o tej porze jest naprawdę złym wyborem i marzną przelotki, marznie plecionka, ciężko się łowi, także ja przewinę na żyłkę, jak będzie tylko temperatura na minusie. Więc już coś się wydarzyło, jakieś wnioski z dzisiejszego wypadu wysunięte. Dodatkowo widziałem dwie rybki i pozwiedzałem trochę nowy odcinek rzeki, która okazuje się, mimo robienia wrażenia małej i wąskiej, dość głęboką rzeką, bo widziałem nawet taki dołek ponad dwa metry <laughs> na tym odcinku. No może trochę przesadziłem, półtora metra, ale było. Już by się człowiek przekąpał. <laughs> Także naprawdę nie zakrzywiajmy może trochę tej naszej rzeczywistości. Wiadomo, że jest więcej lajków czy wyświetleń, gdy jest duża ryba, ale nie ma co się wstydzić, jak ryby nie biorą. W październiku, pamiętacie, zrobiłem daily vlogi i było dwadzieścia pięć filmów z nad wody i tylko dwa bez ryb. A w styczniu to już jest chyba mój piąty czy szósty odcinek i po prostu na razie jeszcze nie otworzyłem tego sezonu rybą. Tak więc i okres robi naprawdę dużą różnicę i robi ją również łowisko, na którym łowimy. Ale jeszcze wracając, brania i hole ryb to nie jest wszystko, co przecież w wędkarstwie nas otacza.
Sama aura, same widoki naprawdę cieszą, niekoniecznie też ryby. Nie można mieć takiej ciągłej presji moim zdaniem. Nie mówię, żebyście wstawiali wszystkie swoje wyprawy nad wodę na YouTube'a. Ja akurat tak będę chyba w tym roku robił, bo chcę zbudować z wami dużą więź. Widziałem, że kilka tam osób z was pisze, że bez sensu taki odcinek bez ryb i w ogóle i to i siamto. I też duża część osób z was docenia to i pisze mi z kolei, że fajnie, nieważne, że nie ma ryb, tylko fajnie, że jesteś z nami. I szczerze mówiąc rozumiem tych pierwszych, że chcieliby mieć ryby na odcinku, ale to jest też trochę zakrzywianie rzeczywistości, jak pokazujemy cały czas piękne ryby, bo na P Z W tak wcale nie jest kolorowo. No chyba że naprawdę się jeździ po krańcach Polski i szuka naprawdę najlepszych met. Wtedy nie mówię nie. Da się w Polsce połapać na każdym wypadzie, jeśli mamy tylko dobre info i dobre łowisko. <laughs> O ile w tamtym roku może nie dojrzałem do tego, żeby wstawiać filmy bez ryb, to jednak w tym roku wstawiam wszystkie wyprawy, na których zabieram kamerę. I koniec, kropka. Dajcie znać, co sądzicie o filmach wędkarskich z wypadów bez ryb, czy są one takie bezsensowne, czy jednak przygoda nad wodą niekoniecznie też zawsze wiąże się z rybami. Zostawcie znaka w komentarzu, a teraz zdradzę wam coś, co powiedziałem wam w trakcie filmu, a mianowicie e, jeśli chodzi o jutrzejszą wyprawę, to wybieram się zupełnie z innym sprzętem, z inną wędką, bo wezmę ze sobą długi badyl i będę łowił na spławik klenie, słuchajcie, na przepływankę się postaram je łowić z chlebkiem. O tej porze to też nie będzie takie proste, zwłaszcza że zaczynam i debiutuję w ten sposób łowiąc na nowej zupełnie rzece dla mnie, tak więc też <laughs> będzie duża szansa, że wyzeruję, ale nowe doświadczenie wędkarskie zdobędę łowiąc, a nie siedząc w domu. Wolę marznąć jednak nad wodą i się uczyć. <laughs> A teraz dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Życzę wam lepszych efektów niż moje w tym roku, bo moje w tym roku nawet są takie <laughs> zerowe. Do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że z kleniem albo przynajmniej z uśmiechem na twarzy. Trzymajcie się, połamania kija i sayonara!